Ben Benz, witam widzowie, fani tego typu Benz. Dopiero wracam z pracy do domu, a dzisiaj znowu na nockę tego typu Benz. Uj, głowa Ben tego typu widzowie i fani. Co zrobić? Nic, takie życie. Takie życie, widzowie i fani. Trzeba harować, żeby na życie było coś tego typu. No, chłodno. Chłodno jest taki. Chłodny wiaterek tego typu. Ale co zrobić? Ja wiem, taka godzina to każdy śpi. Łobabę. Tego typu. A ja dopiero właśnie wracam z pracy do domu. Dopiero wracam. Jak się legnę, to się legnę. A nocka mi minęła szybko. Właśnie. Nocka mi minęła szybko. Teraz położyć się, legnąć sobie. Widzowie fani. Wyspać się, bo dzisiaj znowu na nockę. Tego typu bęc. Jak macie jakieś pytanie, to pytajcie się. Jak chcecie się o coś zapytać, to się pytajcie. Albo się wstydzicie. A no tak, zapomniałem, że się wstydzicie. Kiedy będzie spotkanie z fanami? Nie wiem. Na razie nie mam głowy na to. Nie wiem, nie wiem, widzowie i fani. Nie mam na to na razie głowy, żeby coś wykombinować. Ja mam ważniejsze sprawy teraz na głowę strasznie. Dlatego nie wiem co jak, widzowie fani. Bo ja mam inne sprawy teraz na głowie, ważniejsze, dlatego jest ciężko powiedzieć. Na razie muszę legnąć, się położyć, bo tak mi się chce. A dzisiaj znowu na nockę tego typu.
Pytacie się na pewno, o co chodzi z tym Azbetem. Na pewno. Bo tam podłapałem wasze informacje. Kto to jest Azbet? Co on odwalił? Tego typu. Bo pytacie się nie raz, nie dwa. Właśnie założę. Azbet to jest były mod na streamie. No i dwa, po prostu poszło spięcie o to, że będzie sterował naszym streamem, będzie sterował naszym życiem tego typu. Jeszcze próbuje wcisnąć mi i Kobrze pieniądze tego typu. Ja powiedziałem, nie chcę od niego żadnej pomocy, od Azbeta, bo on jak da pieniądze, to będzie myślał, że on jest królem. Nie. Azbet, skierowałem się do ciebie. Po prostu powiem ci, Azbet, że po prostu sam sobie szkodzisz. Jak chcesz, żebym publicznie jeszcze powiedział kilka słów, abyś chyba nie chciał, to lepiej nie podchodź, ani nie mów, że chcesz ze mną zgody, bo się tylko ośmieszysz. Taka jest prawda. Azbet. Ja powiedziałem krótko. Podałem kiedyś mu rękę, bo myślałem, że będzie poważniejszy, ale myliłem się. Widzowie fani, dlatego każdy człowiek uczy się na błędach, jak się mówi. No ale już drugi raz nie wejdę do tej samej rzeki. Dlatego Azbet już jest u mnie spalony. Może sobie w trąbkę pocałować. Tego typu, widzowie fani, bo jest spalony. Jeszcze chce nas przekupić prezentami, pieniędzmi, tego typu. To dla mnie to jest, trzeba być trochę niepojęty, że tak do tego stopnia się zniżyć. Taka jest prawda. No ale jego sprawa, jego broszka, jak się mówi.
Dlatego tak powiedziałem. Niech on się nie pokazuje tego. Ma swoje życie, my mamy swoje życie. Niech nie wpiernicza się pomiędzy nami. Bo on miesza nam w życiu, a później ja muszę to wszystko składać do kupy i naprawiać. Dlatego niech Azbest se spada. Tylko mnie to, wiecie, co mnie zastanawia, widzowie panie? Dlaczego on się nie ujawnił wcześniej? No właśnie. Właśnie. To mnie to zastanawia. Dziś mnie to zastanawia. Widzowie fajnie. Dlaczego ten Azbest się nie pojawił o wiele wcześniej? Tylko dopiero po 2-3 latach. Czy mu żal? Czy co? Czy on chciał po prostu zdobyć więcej informacji o nas? Ja to bym liczył, że chciał zdobyć więcej informacji o nas. I mieć nas, jak się mówi, na haku. Bo to jest takie moje zdanie na ten temat. Ja się nie wstydzę, tylko publicznie mówię. Żebyś o tym wiedział, Azbest. Myślałeś, że o, będziesz grzeczny, tego. Raz, drugi, trzeci raz myślę, że ja ci dam szansę. Pogodzimy się. Błąd. Myl się, Azbest. Sam się wykruszyłeś. Po prostu. Ja powiedziałem, ja jestem miły, jestem skrytym człowiekiem. I taktycznie gram. Ja tego czekałem na dobre moje uderzenia. Ja tego sobie czekałem. Ja nie muszę tutaj wyciągać. On sam się wyłożyłeś na to co. Azbest. Azbest, sam się wyłożyłeś po prostu. Nikt więcej nie wyłożył się, tylko sam się wyłożyłeś. Po prostu. Bo chciałeś mi pokazać, że jesteś przyjacielem. Teraz mi mówiłeś, że niby jesteś moim przyjacielem, ale coś ci powiem. Taki przyjaciel oczami dupy można zetrzeć. Poważnie ci mówię. Bo każdy prawdziwy przyjaciel to by pomógł, a nie obgadywał dupę. I jeszcze wyzywał.
A co ty wiesz dokładnie na grupie? Wszystko mam. Wszystko mam. Tylko nie chcę tego na razie ujawniać. Co pisałeś, co wyzywałeś mnie na pri. Wszystko mam. Tylko ja nie chcę na razie ujawniać. No ale jak się nie odczepisz od nas, Azbet, trudno. Weter pójdzie. I to nie będzie, że to jest moja wina. Tylko będzie twoja. Bo ja sobie nie pozwolę, żebyś sterował naszym życiem. Azbet. I'm sorry. Chcesz nas przekupić rzeczami. Co tam jeszcze? Rzeczami. Pieniędzmi. Widzisz, Azbet, sam się do tego przyczyniłeś. Bo ja na przykład, ja ci tyle razy mówiłem, tłumaczyłem. Chcesz pomóc, chcesz być przyjacielem, to bądź. Ale nie to do takiego stopnia, jak ty wyczyniałeś. I'm sorry. Ja nigdy ci nie używam, nie jako przyjaciel, ja nigdy jako przyjaciel to nigdy ci nie traktowałem, bo wiedziałem, że w momencie się spalisz. Azbet. Tylko czekam na dobre zagranie. No i faktycznie, dobre zagranie poszło. Tak poszło, że sam się wydałeś. Sam się wydałeś. Nie dobrze na grupie, jeszcze na pri wydałeś się. No ale już. Kończmy ten temat, bo to jest dla mnie nudny temat. Po co ty nie istniejesz w naszym życiu, tylko po prostu pilnuj swojego życia, nosa swego. No i tyle mogę ci powiedzieć, bo to i więcej ci nie powiem, no bo nie chcę cię ani obrażać, ani nic, tylko sam sobie się spaliłeś. No ale już. Danie tego. Jakbyś nie wiedział, o co chodzi, to Azbet to jest były mod na naszym streamie. Jakby obserwowałeś naszego streama, to powinieneś wiedzieć, o co chodzi. Ale już. No dobra, trzymajcie się. Zaraz będę w domu. Legnę. I spać, bo że dzisiaj znowu na 22. Lepsza taka praca niż żadna. Trzymajcie się, BN.